W Żabce pojawił się tajemniczy smak Pringlesów. Jest to kolaboracja z grą Fallout 76. Gdzieś podobno w tej paczce jest ukryty kod do jakichś skinów czy innych wynalazków związanych z tą grą. Twórcy tutaj na tyle gdzieś twardo podeszli do tematu tajemniczego smaku, że z tyłu też nie ma informacji tak naprawdę, jaki to jest smak. Na co po pierwsze zwróciłem uwagę, to na to, że nie ma tej jakże urokliwej plastikowej rynienki, tylko wszystko jest wrzucone do środka. Dwa, myślałem, że gdzieś tutaj będzie ten kod, a za bardzo nie wiem, szczerze mówiąc, gdzie kod do tych skinów ma się znajdować. Chciałem się nim podzielić, ale się nie podzielę. No, życie bywa niestety okrutne. Jeżeli chodzi o smak, to podejrzewam, że to jest jakaś wariacja dla mnie bardzo nieudana na temat pikli tak naprawdę, tych amerykańskich ogórków. Smak jest dla mnie stosunkowo mało intensywny i nawet jak się tego napcha więcej do ust, to dalej ten ogórek gdzieś tam w tle sobie krąży, ale no i też smak tego ogórka jest po prostu słaby najzwyczajniej w świecie. Też trochę mnie zaskoczyło to, że no z tyłu na przykład jest narracja, że to są pikantne chipsy i nie mam pojęcia, o co chodzi w tej pikantności, bo dla mnie te chipsy po prostu nie są pikantne.